Tobie pomagałem, pieniądze dałem,
Odkupię. No.
Aleksandra wpłacił cztery
No.
zakupy robiłem.
złote. Ewelina ty jak trzeźwa to fajna dziewczyna
No. Ale dwadzieścia złotych
A ty
jesteś.
ci dam.
mnie kurwa przez internet nie
Ale ty, słuchaj.
Ja ci odkupię.
obczerniaj.
Ale, ale posłuchaj mnie.
Ale za ile ta komórka by poszło się jebać?
Dwa tysiące.
No to ja chuj. Ja od ciebie odkupię, a tobie oddaję.
Czemu ty mnie obczerniasz?
Już jutro.
Co ja ci zrobiłem?
To wiesz, o co chodzi. Bo nic nie gadaj.
Ale słuchaj.
Mistrz świata w boksie wpłacił cztery złote. Duchu szanuję, proszę cię uspokój ich, bo Ewelina nic nie zrobiła.
Otwórz.
Ewelina nie przejmuj się, uwielbiam cię, jesteś najlepsza, a ty Stachu kurwa skończ na nią najeżdżać, oddawaj czerwony rower
To wiesz, o co chodzi. To wiesz. Tylko ja z Rafałem pogadam.
Przyjdź.
dziewczynie.